Ma wyższy potencjał niż te wyniki, dlatego też musimy mocno się skoncentrować i być gotowi, aby w piątek to spotkanie, bo takie jest założenie. Dziękuję.
Dziękuję. Prosimy o pytania.
Jarosław Płak, Częstosportowa.pl. Wiosną Ante Crnac miał bezpośredni udział przy połowie goli Rakowa, w tym sezonie przy dwóch golach ze wszystkich trzech. Jaki trener ma plan na zastąpienie tak kluczowej postaci dla ofensywy Rakowa, biorąc pod uwagę, jakie problemy ostatnio mieliśmy w fazie finalizacji i czy będziecie chcieli bardziej skupić się na rozwoju zawodników dostępnych w pierwszej drużynie Akademii, czy będziecie również prężnie działać tam na rynku transferowym w tym aspekcie?
No, na pewno zastąpienie takiego gracza jest trudne, a wręcz w tej chwili jeszcze trudniejsze ze względu na naszą taką sytuację kadrową i to, że o sile naszej ofensywy dzisiaj stanowią sami nowi zawodnicy i to jest na pewno trudnością, ale ja jestem dobrej myśli, jestem optymistycznie nastawiony, bo każdy dzień działa na naszą korzyść wobec tego, że tworzymy jakby nowy zespół. Oczywiście plany są na na transfery, jak i wprowadzenie zawodników, jeżeli będą prezentowali odpowiedni poziom. Więc działamy na tych polach również.
Drugie pytanie, czy leczenie Zorana Arsenicia przebiega prawidłowo?
Tak, leczenie przebiega bardzo dobrze i wszystko wskazuje na to, że Zoran niebawem do nas dołączy.
I ostatnie pytanie, jak daleko od debiutu w pierwszej drużynie jest Dawid Ezeh?
Trudno powiedzieć w tej chwili, bo miał trochę problemów zdrowotnych, teraz trenuje. Zagrał w drugiej drużynie, jeszcze na pewno chwilę potrzebuje.
Iwo Mandrysz-Pap. Jedno pytanie dotyczy w sumie nie bezpośrednio pierwszej drużyny, a drugiej. Czy kto wyznacza takie dziwne godziny rozpoczynania spotkań przez rezerwę i godzina 11 w ponad 30-stopniowym upale, zarówno w Częstochowie, jak i w Ornątowicach? Czy trener pierwszej drużyny ma jakiś wpływ na godziny rozpoczynania spotkań rezerwy?
<laughs> Ciekawe pytanie. Nie, ja oczywiście nie mam. Trudno powiedzieć, ale myślę, że te grafiki też nie są łatwe ze względu też na dostępność boiska, przynajmniej u nas. I pewnie to też jest trochę z tym związane. Ale rzeczywiście no, ta pogoda ostatnio nie sprzyja. My też trenujemy o podobnej godzinie, więc wiem, co to oznacza. Akurat dzisiaj odwrotnie, deszcz nas zmiótł z boiska, więc <laughs> ciężko z tą pogodą teraz walczyć.
Jakub Mądrzyk zadebiutował udanie w barwach Stali Mielec. Czy będzie mógł wystąpić przeciwko Rakowowi?
A powiem szczerze, nawet nie wiem, jakie tam zapisy są umowy. Pewnie bliżej meczu będziemy się orientować.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, to na tym kończymy konferencję. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.